Siemaneczko!
Siema!
Siemaneczko!
Siemaneczko.
Dzisiaj w troszkę większej jesteśmy ekipie i będziemy testować takie ostre chipsy. Nie wiem, czy widać. Kupiłem je w Kauflandzie jakiś czas temu. To jest o smaku habanero i jalapeno. I podobno są ostre, tak? Yy, ile tu piszę?
Te mają chyba osiem tysięcy scovillów, a te mają niby podobno dwieście tysięcy.
O kurwa, no. Nie wiem, czy tu widać. Raczej nic, raczej nic nie widać.
Wątpię.
Ale tak, tu jest właśnie jalapeno, są te takie jakby słabsze z tych wszystkich.
O wiele słabsze według mnie.
Daj, już będę otwierał, bo głodny jestem.
A to będzie mocniejsze.
A, ale ty uważaj, bo on jest pod łóżka wyciągnął, z krzesła leżały i tak nie wiadomo.
Mo- mogą być jak ten One Chip Challenge. <laughs>
Uff. Może się lekko przesuniemy jakoś?
Po. Nie no.
Widać nas wszystkich?
No zapach to jak zapach, jak... Nie wiem.
Dawaj lejsa.
No tak jak zwykłe kurde takie.
No, tak normalnie w sumie.
Ciekawe, czy będą dobre. O Jezu, muszę tu na klęczkach być. Wygląda jak chips. Pachnie inaczej.
Takie jak paprykowe takie zwykłe chipsy.
A, nie są takie źle.
Zjadłem jednego, na razie nic mnie nic nie bierze.
To nie jest w ogóle ostre.
Mhm.
E.
Znaczy w sumie taką lekką ostrość jest, ale nie aż tak bardzo.
Nie.
Nie, szczerze, ja normalnie jakbym miał zwykłe paprykowe chipsy.
Mnie powiem le lekko po języku drapie.
Hmm.
Zrobili mnie w chuja. Ja przyjechałem na ostre chipsy. Tyle kilometrów, a to nie ma ostrych chipsów.
Mm.
Ej, faktycznie, to jest, smakuje jak takie paprykowe chipsy.
Zwykłe paprykowe.
Zwykłe chipsy jak paprykowe.
No takie trochę średnie, no powiem, no kurde.
Ostrość podobna jak taki pieprz, nie?
No, mm.
Mhm.
Nawet nie ma co dalej próbować.
E, to lajtowo. To spróbuj, spróbujemy od razu tych mocniejszych, bo, bo te jalapeno to jakbyście jedli serio paprykowe chipsy. Tak ostrości takiego pieprzu zwykłego jakby, nie?
No,
Nawet nie ma co.
Poziom ostrości.
zwykłe chipsy.
No, chujowe.
No. Także przesadzili z tą ostrością.
No.
No znaczy, bo ja wiem, czy...
<laughs> Coś ty zrobił.
Lu, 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 lubię mu chipsa to kosztować, ale kurwa.
Klasie. Znaczy, no nie wiem, z tą ostrością to tak wątpię, bo niby osiem tysięcy ma, nie? To tak nie tak
Ile właśnie?
Nie.
dużo, no nie?
Tak, na tej paczce, co teraz jedliśmy, to pokazuje niby, że w Scovillach jest osiem tysięcy.
To tak niby niewiele, nie?
Daj.
Za to o w tej teraz,
Daj, będę ja.
Daj.
habanero,
Głodny jestem jak...
Czekaj.
to jest dwieście tysięcy.
Spory przeskok między tą, tą
Ile?
No.
drugą, a tą pierwszą paczką, nie?
Także tu powinno być już coś lepszego, także częstujcie się.
Ej, ej, dobra, ja mam pytanie. Gdzie są moje frytki, kurwa?
Gdzie jest moja pizza?
Dobra, ja
No.
Zaraz przyjedzie.
od razu zbiorę więcej.
Dobra.
Drzwi... A, to tak.
Dobra.
Z wyglądu to wyglądają chyba tak samo, nie?
E, tam te ciemniejsze trochę.
Jej.
Nie, takie same.
Ale.
Później, później da Damian. <laughs> Tak, wyglądają...
E, no, o takie. O. No, tam.
Wyglądają tak samo.
O.
<laughs> Kurwa cycu.
Ładnie. Ale.
E!
To już czuć.
To jest już ostre, no.
Tak?
O kurwa.
No to to już tak.
Ej.
No.
To już czuć po języczku.
Ty, ostre są jeba.
No.
O kurwa.
Mhm.
No.
No.
Od razu inny smak.
Bubuś, co ci?
No.
Nie no, o tylko...
Tak, tak trochę mnie zamroczyło. <laughs>
O ja pierdolę.
Czuć, nie?
Ej, dobra, o te, o te palą.
Ej, jest może przerwą.
No jest.
Nie, bo ja jestem chory i może dlatego bardziej to czuję, ale... A bo najebany jestem, nie wiem.
Nie no, te są dobre.
O Jezu.
No.
Czuj tą pikantność.
Palą jak chuj.
Ej, to, ej, kurwa. Widzowie.
O te w ogóle nie są ostre, a o te są ostre już.
Mhm. Ła.
Powiem tak, o cholera jasna.
Tak, Krzysiu?
Kurwa, jakie ostre.
O!
No pieką, pieką, no.
Jak, jak wasza ocena?
No do, dojedz.
O kurwa!
Czekaj, właśnie, właśnie.
Tam jest studnia, tam jest studnia, gdzie jest wiadro.
Znaczy...
Dobrze, i jak, <coughs> jak je oceniacie?
Te pierwsze są chujowe, ale te to kurwa pali jak?
Nie no, te pierwsze to są zwykłe chipsy.
Zwykłe paprykowe takie, a te drugie.
Nie wiem jaką tam cenowo, jak nie są drogie, to wa warto kupić, jak drogie to lepiej już kupić zwykłe. Ile te kosztują chipsy?
A gdzie je kupiłeś to?
Ja nie pamiętam, ja je już parę miesięcy temu w Kauflandzie w Niemczech kupiłem.
Się...
A to nie da się w Polsce ich kupić.
Nie wiem.
Może są w Kauflandzie, nie wiem.
Aha.
Ale te drugie to...
Ale to...
Ło.
O te? Powiem wam tak, jak dobre chipsy, no to...
Może jakbyś całą paczkę zjadł, to może byś coś lekko poczuł, nie?
Nie, ostre są. Ale ostre.
Może?
Może tego chcesz?
Ale te drugie to naprawdę czuć.
Daj mi te pierwsze, potem trzeba się coś przegryźć.
Ale ostre jebane są. Nawet Cycu, który lubi ostre, dla mnie są ostre chipsy, kurwa. Powiem, e, widzowie, powiem wam tak. Pierwszy raz w życiu, chuj z nimi się są, kurwa. Pierwszy, ra, e, pierwszy raz w życiu jadłem chipsy, które są naprawdę ostre. A jadłem ich od cholery, bo ja mam już kurwa takie problemy z chipsami, że wiecie. No ale są naprawdę zajebiste. Dobra.
Dobrze, żeby film nie był taki na siłę rozciągnięty.
Ma być krótko, zmienić zmienić na temat.
To tak, w skrócie. Z tych dwóch chipsów. Te smakują jak zwykłe paprykowe tak naprawdę.
Pierdalaj.
Krzysiu, daj mi coś powiedzieć do chuja.
Nie, te drugie.
Będziemy się przekrzykiwać. Także w skrócie.
Jeśli chodzi o te chipsy, te smakuje, smakują jak zwykłe paprykowe. Nie są tak bardzo ostre, no do, dla nas to tak naprawdę w ogóle nie są ostre.
Nie pal, nie ucz y, młodzieży.
Za to o te, o te habanero to już palą ładnie. Zajebiste są ostre. Jak lubicie
Od razu czuć.
No, ostre są.
ostre, to spróbujcie sobie.
Od razu czuć.
No.
Może w Polsce da się je kupić, nie?
Dlaczego są takie grywalne?
Pyszne są.
O kurwa.
Także my sobie tutaj na spokojnie je skonsumujemy, bo szkoda
To są te łagodne.
No, te łagodne tu masz.
wyrzucać. Dobre są.
Ja je polecam, zajebiste chipsy.
Nie, serio, no. Te drugie to są...
Pokaż się, kurwa, bo cię nie widać.
No widzę. No widać, no.
No tak słabo się tutaj mieścimy wszyscy, nie?
Chodź tu, widać się, gadaj.
Ale dobra, siemaneczko, cześć.
Siemaneczko.
Siema.
Dobra, póki chłopaki poszli, to ja wam powiem tak, naprawdę te, ja jadłem pierwszy raz w życiu chipsy, które są naprawdę ostre, niby te dwieście tysięcy, ale mnie przypaliło. Powiem wam, kurde, jeśli, nie wiem, czy w, w Polsce są te chipsy akurat dostępne, ale je, jeśli są, może, może jak znajdę, to, to tam poinformuję. Są naprawdę bardzo dobre, jeśli lubicie ostrość, naprawdę musicie to spróbować, naprawdę. Zajebiste chipsy.
Dokładnie, tak. Tamte jalapeno to zwykłe paprykowe, ale te habanero to...
Zaje, zajebiste.
Mua. Chyba najostrzejsze chipsy w sumie kiedy ja też jadłem.
Mm.
Z tego, no.
Kurwa, po co ja to? Zajebiste chipsy, polecam.
No chyba najostrzejsze.
Naprawdę bardzo dobre.
Mhm, no.